Cześć, z tej strony Kushi, witam Was w maratonie jajek, chyba największym od jakiegoś czasu maratonie jajek siedmiokilometrowych, ponieważ ten odcinek będę nagrywał na przestrzeni dwóch dni. Dlaczego tak? Ano dlatego, że jest limit otwieranych giftów dziennie i przez to również limit jajek siedmiokilometrowych dziennie, a bardzo zależy mi na wykluciu jakiegoś shiny regionalnego Pokemona. Cały czas liczę, że to się uda. Także dlatego na przestrzeni dwóch dni postaram się łącznie wykluć dwadzieścia siedem jajek siedmiokilometrowych. Zobaczymy, czy odniosę jakiś sukces. Już teraz wykluwa mi się w tym momencie dziewięć jajek siedmiokilometrowych, także zaczynamy, bo oczywiście tutaj doliczył mi się Adventure Sync za dzisiejsze chodzenie, spacery, więc zaraz się przekonamy, czy coś ciekawego będzie w tych jajkach. Przypominam oczywiście, event trwa na shiny regionalne Pokemony w jajkach i ogółem regionalne Pokemony w jajkach, także przede wszystkim nie ukrywam, że liczę na te shiny, no bo jednak regionalne Pokemony z pierwszej generacji mam już wszystkie, jakieś baby Pokemony, właściwie wszystko, co wykluwa się z jajek siedmiokilometrowych, też już mam wszystko w Pokédexie, także w tym momencie zależy mi <laughs> tylko i wyłącznie na jakimś nowym shiny. Może być shiny baby, może być shiny cokolwiek, ale najlepsze byłoby shiny Tauros, shiny Farfetch'd, shiny Kangaskhan, albo chociażby niech będzie nawet ten nieszczęsny shiny mister Mime. Nie będę narzekał jakoś szczególnie, jeśli trafi się on, chociaż wiadomo, że to jest pok, którego można również złapać na dziko u nas w Europie. Co tam?
Można zdjęcie?
No, można. Dobra, wracamy do wykluwania. Taki drobny przerywnik. <laughs> Zdążyłem nagrać dwie minuty filmu. Geodude Alolański. Okej. Ile zostało jajek? Nie wiem, pogubiłem się przez ten drobny przerywnik. Sesję zdjęciową. O, Tauros. Tauros, Tauros. Shiny Tauros by się przydało, nie? Zaraz sprawdzę na koniec ich I V, ale w sensie na koniec tej sesji wyklucia, nie na koniec wszystkich całego odcinka. Będzie tak łatwiej, szybciej posprawdzać. Happiny, okej, już któraś. To co, dwa ostatnie, nie? Czy trzy ostatnie? Coś koło tego. <laughs> Pogubiłem się trochę. Mm, mister Mime? Mm, okej, okej. Okay. Piszcie w komentarzach, jak wam idzie. Były badania Silph Roadu. Jaka jest teoretycznie szansa na wyklucie shiny regionalnego Pokemona podczas tego eventu? Moim zdaniem zaskakująco wysoka według tych badań. Trochę w nie nie wierzę, no ale może po prostu jak to zwykle <laughs> mam trochę niefart i moje szczęście jest dużo gorsze niż to by wynikało z badań. Dobra, sprawdzimy sobie I V tych Pokemonów. Pierwsze dziewięć jajek i niestety bez jakiegoś dużego szczęścia. Właściwie tylko dwa regionalne Pokemony, z czego jeden jest mister Mimem. No a na tym polega ten odcinek, że wykluwam dzisiaj dużo jajek. Maraton jajek znaczy dużo jajek. Zazwyczaj dla mnie maraton jajek to jest dwadzieścia siedem jajek. Jak dam radę wykluć więcej, to zrobimy więcej oczywiście. Um, może gdzieś w okolicach trzydziestu.
Także trzymajcie kciuki. Zaraz będą kolejne jajka, a w międzyczasie, słuchajcie, ciekawa sprawa, bo nie wiem, czy wielu z Was śledzi sprawę premiery gier Pokémon Sword i Shield, czyli pierwszych gier Pokémon z ósmej generacji, które wyjdą pod koniec tego roku na Nintendo Switcha. Wczoraj Pokémon Company zrobiło takiego niezłego pranka, powiedzmy, bo na stronie z informacjami o nowych Pokémonach z ósmej generacji zaczął pojawiać się taki glitch graficzny, w którym rzekomo pojawia się jakby sylwetka nowego Pokémona. Ten nowy Pokémon wygląda w ten sposób. Oczywiście to jest takie rozpikselowane, zglitchowane, niby przypadkiem to udostępnili. Jak się przyjrzycie tej sylwetce, to on wygląda trochę jak Farfetch'd, ale z tarczą i lancą. Słuchajcie, od razu mi się to skojarzyło z plotkami, przeciekami, które były jeszcze przed w ogóle zapowiedziami Pokémon Sword i Shield, w których to właśnie osoba, która udostępniła ten przeciek, zapowiedziała, że gry właśnie będą nazywać się Sword i Shield, że będą tam wilki z mieczem i z tarczą i wszystko to, co ta osoba mówiła, później się spełniło w kolejnych trailerach. I również pamiętam, że w tamtym przecieku sprzed wielu, wielu miesięcy ta osoba wspominała, że w ósmej generacji Farfetch'd ma dostać nową ewolucję. Właśnie takiego ulepszonego Farfetch'da z tarczą. Ósma generacja będzie nawiązywać do Anglii oraz do historii Anglii, czyli rycerze, te sprawy jak najbardziej to pasuje. Także prawdopodobnie patrzymy na nową ewolucję Farfetch'da lub nową galariańską formę Farfetch'da. W ten sposób artysta przedstawił swoje wyobrażenie, jak to będzie wyglądać po odpikselowaniu, także prawdopodobnie mniej więcej w ten sposób będzie wyglądać nowa ewolucja, ukośnik, nowa forma Farfetch'da w ósmej generacji. Ciekawe, co? I to się łączy oczywiście z tematem dzisiejszego odcinka, czyli regionalnymi Pokemonami z pierwszej geny, no bo Farfetch'd jest jednym z nich. Możliwe, że jeśli wykluliście lub złapaliście, złapaliście to ciężko, ale jeśli wykluliście sobie shiny Farfetch'da, to może już niedługo będzie dało się go ewoluować w nowego shiny Pokemona z ósmej generacji. Ciekawa sprawa. Druga rzecz, którą chciałem poruszyć e, chwilę temu, to są szanse. Jakie są szanse w jajkach podczas tego eventu na wyklucie shiny regionalnego Pokemona z regionu Kanto? Słuchajcie, tak jak wam mówiłem chwilę wcześniej, sprawdziła to ekipa Silph Road. Już wam mówię, jakie były wyniki badań. Ile wykluli jajek i ile z nich było shiny. Tak czy inaczej wyszło im w tych badaniach, tak jak widzimy na tej tabelce, konkretnie, że szansa na shiny podczas tego eventu to jest od jeden do trzydziestu do jeden do pięćdziesięciu dwóch. Tutaj dane były trochę niespójne, także gdzieś między jeden a trzydzieści a jeden do pięćdziesięciu dwóch, e, czyli około od dwóch do trzech procent szans na wyklucie takiego shiny regionalnego Pokemona. I jeśli się nad tym dobrze zastanowimy, to nie są tak naprawdę takie małe szanse wcale, bo teoretycznie wystarczy wykluć pięćdziesiąt jajek, żeby mieć praktycznie gwarantowane, że zdobędziecie jakiegoś shiny regionalnego Pokemona. Oczywiście w praktyce często tak nie jest, no bo losowość, tak? Ktoś może mieć więcej szczęścia, ktoś mniej. Mi się dosłownie za chwilę wykluwają kolejne jajka e, siedmiokilometrowe, także zobaczmy, co będzie w partii numer dwa. Ok, druga grupa dziewięciu jajek siedmiokilometrowych. Elekid, <laughs> tylko nie baby Pokemony, please. John Henkin, proszę cię. Nie rób mi tego, John. Drugie jajco.
Niby jeden na pięćdziesiąt, to jest taka najgorsza sytuacja, nie? Ale ciekawe, czy te badania wzięły pod uwagę, że można cały czas wykluwać baby, wtedy w ogóle nie mieć szansy na wyklucie jakiegokolwiek regionalnego. Wtedy te szanse jednak się nie liczą, nie? Why not? No tak, żeby wykluć shiny regionalnego, to najpierw trzeba wykluć w ogóle regionalnego, nie? Inaczej to jest syzyfowa praca. mister Mime? Okej, okej. Gdyby był zielony, to bym nie płakał. A tak to płaczę jak bubr. mister Mime, czemu mi to robisz? Piąte jajko. Dobra, słuchajcie, trzymamy kciuki. Teraz już nie zapraszam, nic nie mówię negatywnego, tylko się cieszę z każdego Pokemona. Kangaskhan, jesteś piękny, kocham cię. Lecimy dalej. To w sumie były dwa Pokemony w jednym, bo Kangaskhan i jego dziecko, nie? Taki bonus. Klefa. Nie mam shiny Klefy, chciałbym mieć shiny Klefę kiedyś. To było spoko wykluć ją. Jeszcze chyba dwa albo trzy jajka, tak? Szybko gubię rachubę. To jest chyba siódme. Tyrock! Czemu te Tyroki są w jajkach siódemkach? No, znaczy wiem czemu, bo są baby Pokemonami, ale w sumie nikt ich nie chce, co nie? Także nie wiem. Zawsze musi być trochę naśmiecone w jajkach, co nie? Okej, jest mister Mime. W tym sensie naśmiecone w jajkach, że zawsze musi być trochę Pokemonów, których nikt nie chce, co nie? Żeby nie było tak, że za każdym razem się coś dobrego wykluwa, bo wtedy za mało by się inkubatorów zużywało. No myślę, że to jest taka taktyka Johna Henki. John, wiedziałem, że to twoja wina. Słuchajcie, Badiu i to jest koniec jajek. To jest koniec jajek. <laughs> Muszę wciskać kolejne w inkubatory, no trudno. Trochę ich zejdzie podczas tego eventu, ale próbuję dalej. E, jak tutaj staty? mister Mime dosyć blisko. A reszta... O, ten też dosyć blisko. Tak blisko, a tak daleko, nie? Mimo wszystko. Dobra, bez żadnej sety. Już trzydzieści cztery kilometry w tym tygodniu. W zeszłym miałem dużo więcej, prawie osiemdziesiąt. Dobra, jeszcze dzisiaj nie otwierałem żadnych nowych giftów, bo już jest drugi dzień nagrywania oczywiście, tak jak mówiłem, na przestrzeni dwóch dni, także lecimy z giftami i wstawiamy kolejne jaja. Kurde, każdy już ma gibla, tylko nie ja. Zazdraszczam ci, Bartek. Słuchajcie, jest jeszcze inna kwestia, którą w sumie chciałem poruszyć na filmie. Dużo osób się zastanawia, Kushi, co będzie na E X-ie. Dostałem zaproszenie na E X-a, co będzie na tym E X-ie, skoro teraz jest Deoxys na rajdach zwykłych, legendarnych, to co będzie na E X-ie? Też Deoxys. Niantic nie zmienił bossa na E X-ach i pomimo, że na piąteczkach jest Deoxys, no to na E X-ach też jest Deoxys. Wiem, że to trochę bez sensu i słabe, no ale Niantic nie ogarnął się. Zapomnieli, że po prostu nie dali nowego bossa na E X-y. Jak macie zaproszenie na E X-a, dalej będzie to Deoxys. Dopóki Niantic oczywiście nie ogłosi, nie zapowie, że od teraz jest to inny Pokémon, ale póki co na moment publikacji tego filmu jeszcze tego nie zrobili. Dobra, jajka są, także wstawiam. Tym razem może do super inkubatorów i lecimy dalej z tym maratonem jajek. Tylko w sumie w międzyczasie udało mi się złapać trzeciego Wishmura w końcu tego questa, także nie śmiejcie się, bo ja już dawno mam Jirachiego, także nie zależy mi na tym questie. Z niego dostanę tylko Candy do Jirachiego oczywiście, bo Jirachiego już miałem z GoFesta w Niemczech, dlatego się w ogóle nie spieszę z tym questem mitycznym.
Z którego jak ktoś nie ma Jirachiego, to może z niego dostać Jirachiego. I teraz mam tak. Snapshot Loudreda, trzy Great Throwy, trzy Candice Buddy. Pineapple, o, srebrne pineapple, fajnie. Star Piece już mam ponad ich siedemdziesiąt, ale nie będę kasował, bo szkoda. Przydadzą się na Community Day z Turtwigiem i dwa tysiące Dusta. Spoko. Oczywiście ja kończę wszystkie questy mityczne, lubię mieć porządeczek, zaliczone wszystkie questy mityczne, także chociaż nagrody nie są jakieś epickie z tego questa, to i tak pracujemy nad nim. Wracamy do, wracamy do robienia tego questa, bo przez tyle czasu, przez event nie mogłem złapać Wishmurów po prostu. Pewnie nie tylko ja. Robi się wieczór, słuchajcie. Kolejne dziewięć jajek. Dobrze, że moja kamera rozświetla, ale naprawdę jeszcze mi jest, jest już ciemno. Jak widać mi tak oczy mocno jako niebieskie. <laughs> To dlatego, że mi się świeci telefon w oczy. Drugie jajo. Diglett? Alolański Diglett. No okej. Trzecie. To po tej partii już będzie dwadzieścia siedem jajek dzisiaj. Czyli pełny maraton właściwie. Tauros. Tauros okej, ale dalej nie shiny. Pełny maraton będzie w tym momencie. Tak jak to liczymy na kanale. Czyli trzy razy po dziewięć. Nie wiem, czemu akurat trzy razy po dziewięć to traktuję jako pełny maraton, no ale tak się przyjęło u mnie w tych moich maratonach jajek. Zobaczymy potem, czy jeszcze mi coś ewentualnie wypadnie z giftów, czy jeszcze jakieś jajka będą do wyklucia. Nie obiecuję, ale no nic, nie przeszkodzi mi to chyba trzymać kciuków, żeby już w tej partii trafił się jakiś shiny. Dobrze by było. Tam przed chwilą Kangaskhan, teraz Alolański Diglett. Jeszcze tylko trzy jajka. Kurczę. Dobra, nic nie mówię. Wstrzymuję oddech. Vulpix. Okej, ładnie, ładnie. Dawno Vulpixa nie wyklułem. Dalej jest dosyć rzadki w siódemkach, jakby nie patrzeć. Także z dwojga złego lepiej, lepiej Vulpixa alolańskiego niż Digletta alolańskiego. Why not? Come on! Wierzę w te jajka. Ostatnie jajo. Wstrzymujemy oddech. Smuczu. Smuczum. Nie. A, jeszcze jedno jajko, przepraszam, <laughs> przepraszam, to nie było ostatnie. Teraz wstrzymujemy oddech. Piczu. Najgorzej. Czemu Pichu? Jakbyśmy mieli mało Pikachu i Pichu i Raichu w tej grze, tego już jest za dużo. <laughs> Wiem, że to maskotka Pokemonów, ale no nie wierzę. Jesus Christ. Dobra, zobaczmy chociaż I V. Nie, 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 nie. Dobra, szukam jeszcze kilku jajek w giftach. Próbujemy ostatnią szansę dzisiaj. Jak ktoś jest w moich friendsach i się zastanawia, czemu nie otwieram od niego giftów, to teraz otwieram od, od najniższego poziomu przyjaźni. Także jak ktoś ma tam trzy gwiazdki ze mną, no to raczej <laughs> jeszcze trochę musi poczekać, przepraszam, ale teraz lecę po prostu te osoby, które mają najniższy poziom, żeby też było tak bardziej sprawiedliwie dla nich, co nie? I tak będzie przez najbliższe parę miesięcy, sorry, a tak wygląda posiadanie prawie dwustu friendsów, no zanim się doczłapię do kolejnych, no to trochę czasu mija. Cztery ostatnie jajka wysupłałem. Skąd to jest? Marina, Chorwacja. Mm. Ktoś z moich friendsów był chyba na wakacjach tam. Dobra, za chwilę ostatnie cztery jajka w tym odcinku. Trzymajcie kciuki. Trochę się już ściemniło.
Tak do końca. A dwudziesta dwadzieścia dopiero, już tak ciemno, no jesień, co poradzić. Cztery ostatnie jajka. Ciśniemy. Trzymajcie kciuki. Wiadomo, że tak naprawdę nie ma co się nastawiać na shiny zawsze, nie? Bo jednak shiny to jest coś rzadkiego, ale kurczę, przy takim maratonie, powiem szczerze, trochę na to liczyłem. Tauros to nie jest złe wyklucie. Oczywiście dzisiaj chyba praktycznie też wyklułem wszystkie, wszystkie regionalne Pokemony. Myślę, że wielu graczy by się cieszyło z takich wykluć. E, tylko że dla mnie, no, z pełnym Pokédexem to ciężko, żeby jakoś tutaj się cieszyć z kolekcjonerskich Pokemonów. Ale powiem wam, w sumie jakoś tak źle się nie wykluwa. No trzeba przyznać, że po prostu Niantic tak zrobił, że łatwo jest uzbierać wszystkie regionalne Pokemony podczas tego eventu, także to jest na pewno zaleta, a dla takich graczy jak ja, którzy już mieli je, no to tutaj łudzą, łudzą, łudzą po prostu szansą na shiny, co nie znaczy, że każdy musi go mieć. Słuchajcie, ostatnie jajko. To jeszcze nie koniec. Jeszcze będę próbował podczas tego eventu Kangaskhan. No jednak regionalnych dużo, ale dalej zero shiny dzisiaj. E, chyba nie wyklułem dzisiaj żadnego Farfetch'da. Dzisiaj był w sumie film o Farfetch'cie. Tak de facto, także wyklułem wszystkie regionalne oprócz Farfetch'da dzisiaj. Bez kitu, no. A akurat o nim jest ten film, także chociaż go tak pokażę na koniec. dwa tysiące siedemnasty, dwudziestego czwartego września. Dwa lata temu, wrzesień dwa tysiące siedemnasty. Japonia, Tokio. Także oczywiście z tym Pokemonem też mam dużo fajnych wspomnień. Dlatego chętnie zobaczę nową ewolucję Farfetch'da w Pokemon Go. To będzie ciekawe, jak kiedyś tego Pokemona z Japonii, z mojego pierwszego w życiu wyjazdu do Japonii, o którym oczywiście zawsze marzyłem, e, będę mógł ewoluować. Myślę, że tak się kiedyś stanie i to pewnie szybciej niż się tego spodziewamy. W tym odcinku to jest tyle. Zostawcie łapę w górę, piszcie w komentarzach, co sądzicie o nowym potencjalnym Pokemonie z ósmej generacji, ewolucji Farfetch'da lub galariańskiej formie, bo jeszcze nie wiemy, czy to będzie ewolucja, czy galariańska forma. Piszcie w komentarzach również o swoich jajkach, czy wykluliście jakieś shiny regionalne w przeciwieństwie do mnie. Jeśli tak, to jakie? Ile, i ile wcześniej jajek musieliście wykluć, żeby Wam się to udało. Z mojej strony tyle. Pamiętajcie o łapce, trzymajcie się. Na razie, cześć.